Nie będę komentował sprawy Natalii Janoszek. Natomiast na przykładzie sprawy Natalii Janoszek mogę opowiedzieć Ci o groźnym efekcie psychologicznym, który nazywa się efektem pewności wstecznej, po angielsku hindsight bias. Na czym polega? Dzięki efektowi pewności wstecznej wierzymy, że to, co dzisiaj dzieje się z karierą Natalii Janoszek, było do przewidzenia w przeszłości. Wszyscy komentatorzy, którzy trąbią ja wiedziałam, że tak będzie, albo a nie mówiłem, ulegają mu w mniejszym lub większym stopniu. Skąd się bierze efekt pewności wstecznej? Składają się na niego trzy elementy. Po pierwsze, zniekształcone wspomnienia. Nasz mózg nienawidzi nie mieć racji. Jeśli więc poznajemy jakąś nową informację, nasze przeszłe wspomnienia dopasowują się do niej, aby wszystko w twojej głowie układało się w gładką całość. Po drugie, nieuniknioność. Jest w ogóle takie słowo? Wierzymy w to, że wiemy, jak świat jest poukładany. Wierzymy też, że wiemy, jakie konsekwencje będą miały konkretne wydarzenia w naszym życiu. W momencie, kiedy zauważamy, że coś się wydarzyło, przyjmujemy założenie, że musiało się wydarzyć. Chcesz przykładu? Mama często mówiła ci, że zaziębisz się, jeśli nie ubierzesz się odpowiednio do pogody. I triumfalnie oznajmia, a nie mówiłam, kiedy złapiesz katar. Wygodnie przy tym zapomina, że przez pół roku chodziłaś tak ubrana i nic się nie wydarzyło. Po trzecie w końcu przewidywalność. Jeśli znamy efekt końcowy, typu chłopak rzucił koleżankę, to wydaje nam się, że w przeszłości mieliśmy wszystkie informacje niezbędne do tego, żeby tak właśnie ocenić jakość tego związku. Natalia Janoszek w perfekcyjny sposób budowała markę osobistą, stosując strategię fake it till you make it. Udawaj, aż ci się uda. Czy to działało? Jak najbardziej. Jej występ w Twoja twarz brzmi znajomo, czy w Tańcu z gwiazdami, okładka Cosmopolitan, to wszystko prawdziwe dokonania. Dla wielu osób budujących markę osobistą wpisałbym te dokonania w mierniki sukcesu. Wiele osób do tego dąży. Czy ta strategia musiała się wywalić? Nie, wcale nie musiała. A osoby, które tak twierdzą, ulegają właśnie efektowi pewności.